Bardzo dziękuję Centrum Heschela na KUL-u Lubelskim za wydanie tej książki w pomoc właśnie w ratowaniu Żydów przez katolickie duchowieństwo, siostry i, i w, także księży. Te dwa tomy są nieocenionym skarbem dla Kościoła, dlatego że praktycznie pokazują ten wysiłek, który był kiedyś obecny, a zupełnie został jakby zapomniany. Wielu ludzi oddało życie za ratowanie Żydów, wielu też przeszło zupełnie w niepamięć. Tymczasem tutaj bardzo pięknie zostały zebrane te wywiady z wszystkimi ocalonymi, no i także skrupulatne indeksy dotyczące tak nazwisk, jak i samych miejscowości, z których pochodzili właśnie ci ludzie. Wydaje mi się, że to jest przełomowe wydawnictwo, które do tej pory nie miało jeszcze miejsca. Myśmy mieli wiele przyczynków, które powstały. To i tu i ówdzie pokazywały się jakieś wiadomości, ale niczego nie było tak rozległego i jednocześnie z drugiej strony tak potrzebnego w języku angielskim. To, że, że pokazało się to właśnie w języku angielskim, ma niezwykłe znaczenie, dlatego że większość świata zna tylko ten język i w każdym innym nie dociera ta wiadomość. Nawet gdyby było to samo dzieło w języku polskim wydane, nie miałoby takiego znaczenia. Natomiast puszczanie jego w języku angielskim uważam za niezwykle cenne i bardzo pożyteczne. No i też na koniec chciałbym pochwalić samo Centrum Heschela właśnie na KUL-u, że rozpoczyna swoją działalność tak potężnym od razu momentem, jakim jest wydanie właśnie tego dwutomowego dzieła. Myślę, że wszyscy ci, którzy zrozumieją wagę problemu, wiedzą, że teraz mają dokąd się udać, mogą z tej książki korzystać także w wersji elektronicznej, więc nie ma żadnej przeszkody, żeby ona się rozeszła na cały świat i była, była pomocą tym wszystkim, którzy prowadzą jakiekolwiek badania na temat tego czasu wojennego i Holokaustu.